Alex, jak się czujesz z tym, że w sumie to jeszcze kilka detali i skończymy nasz domek?
Długo czekałam na ten moment. Wypadałoby zacząć zapraszać ludzi na parapetówkę. Może jakiś tematyczny motyw?
O tak, impreza w stylu Netheru! Ale to będzie epickie! Mam gdzieś w skrzyni strój Blaze'a. Czekaj, czekaj, czekaj! Zaraz go znajdę!
Um, patrząc na ciebie, to mógłbyś być prędzej hoglinem. Steve, czy to ma być jakiś twój żart?
Chciałem się właśnie o to samo zapytać. Patrz! Cokolwiek to jest, na pewno chce nas zjeść, mówię ci. Takie dźwięki nie oznaczają nic dobrego.
Eee.
Uff.
Jeju, Rambek, przestraszyłeś mnie.
<laughs> Na przyszłość nie strasz nas tak, kolego. Chyba nie chcesz skończyć jako pieczeń. <laughs> Serio, gdybyś tylko zobaczyła swoją minę, kiedy Rambek wyskoczył. <laughs> Kiedy Rambek wyskoczył. <laughs> O Jezu, nie wierzę, że z was aż takie ponuraki. Nie macie w ogóle poczucia humoru. <laughs> Już serio myślałaś, że jest po nas. Przyznaj to.
Steve, odwróć się.
Przyznaj. A? He. Hej?
Haha!
Ha! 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 A więc tu uciekli. O mały włos, aby nie zabili tubylców.
Ach, tubylcy! E, a, no tak. Oto my, wojownicy z Minecraft Dungeons, pokonaliśmy giganty z czerwonego kamienia, które chciały zniszczyć waszą stodołę.
Mm, miałeś na myśli nasz dom?
E, wy, wy tu mieszkacie?
No, jakiś masz z tym problem?
E, e, małe nieporozumienie. Wybaczcie, em, chcecie może iść z nami w przygodę? Przydałyby się nam jakieś dodatkowe miecze do walki.
E, tak! I możecie wziąć ze sobą swojego różowego kompana.
No nie wiem. Ledwo co zbudowaliśmy nasz dom.
No.
Rambek, co ci się stało? Ale Rambek, tu jest nasz dom.
Hmm, a przynajmniej był.
No, budowniczymi to wy nie jesteście. Może lepiej pójdzie wam przygoda.
Tadam! To była moja druga w życiu animacja poklatkowa. Mam nadzieję, że wyszło fajnie, ponieważ teraz dopiero zaczynam ją robić, w tym momencie. Napisz w komentarzu, co o niej sądzisz. Całkiem fajnym pomysłem byłoby zrobienie filmu, jak zrobić animację poklatkową Lego z użyciem po prostu telefonu, lampki nocnej i darmowych programów do montażu. To napisz w komentarzu. Bardzo chętnie bym zobaczył, co wy byście mogli zrobić fajnego, e, podobnego do tego, co widzieliście przed chwilą. Zestawy dostałem super.
Co to są skarpetki? Crafting Box trzy zero, który jest po prostu zestawem potężnym klocków Lego w stylu Minecrafta. Obecnie myślę, że zbudujemy sobie domek, który będzie wyglądał tak. Drugi, jeszcze ważniejszy zestaw, ponieważ zestaw Minecraft Dungeons będzie mi służyć głównie prawdopodobnie do postaci i do tego redstone'owego ziomeczka. Oba zestawy możesz zobaczyć sam na sklepie Lego. To prawda! Link w opisie pod tym filmem. Wpadnij, zobacz. Aha, to są właśnie te dwa zestawy, a jest ich serio dużo, dużo więcej. Żeby troszeczkę zrobić to ciekawiej e, niż na przykład poprzednią animację, postawiłem poprzeczkę wyżej, ponieważ postanowiłem, że chcę zrobić również otoczenie. I będziemy robić to z kartonów, e, pa- kartek papieru właściwie. O, to z tego myślę, że zrobię słońce, nie wiem, czy to wypali. Już narysowałem tak zwany storyboard do scenariusza, który wcześniej napisałem. Wygląda on jak wygląda, ale no cóż, co, co ja poradzę, tak rysuję. Nagrywam w tym momencie głosy z aktorami.
Czemu ty mnie znowu bierzesz do takich niekomfortowych rzeczy? Wiesz, jak się źle z tym czuję.
No weź.
<laughs> Nie może być. Oto my, wojownicy z Minecraft Dungeons! Dungeons.
Było dobrze. Było super, stary. Dajesz dalej.
Nie no, od początku. <laughs> Siedząc nad dwudziestoma sekundami przez dwadzieścia minut.
<laughs> No tak to czasami jest, stary. Muszę teraz dopasować muzykę, jakieś może efekty dźwiękowe, ale z nimi nie chcę szaleć. E, ogólnie dlaczego zaczynam od dźwięku? Chcę dopasować ruchy postaci do tego, co mówią. E, ostatni raz, jak robiłem animację poklatkową, właśnie z tym miałem problem, że najpierw zrobiłem animację, zrobiłem masę zdjęć i potem zorientowałem się, że to jakkolwiek nie pasuje do tempa akcji. E, chcę tego uniknąć. Najpierw załatwię dźwięk, mam na myśli tutaj muzykę i nie wiem, dialog, a potem już kiedy będę mieć obraz, dodam do tego wszystkie efekty dźwiękowe typu chodzenie, stukanie i tak dalej. Chcę tego dać jak najwięcej, ponieważ wydaje mi się, że to zwiększy taki realizm tej animacji. Kilka godzin zajęło mi nagranie wszystkich, mimo że to były trzy osoby plus ja, ale no, daliście wszystko. Dziękuję wam bardzo, drodzy aktorzy. Więc tak wygląda mój plan zdjęciowy. Jeszcze dzisiaj, jutro będę mieć slider, więc koniecznie będzie trzeba załatwić wszystkie jeżdżące ujęcia, ponieważ bez niego będzie po prostu dużo ciężej to zrobić. Chmurki są z waty, wyglądają głupio, ale w kamerze nie jest tak tragicznie. Za to tragiczna jest niestety ta zieleń. Jest sobota, czyli czwarty chyba albo trzeci dzień e, robienia tego filmu. Myślałem, że zajmie mi to dużo krócej. Obecnie mam zrobione kilkanaście sekund. Jestem z nich bardzo zadowolony, więc mam nadzieję, że całość będzie tak dobrze. dwadzieścia siedem stopni na zewnątrz. Tu muszą być zamknięte okna. Nie ma klimatyzacji, jest super duszno i gorąco, więc jest tu mała sauna. Dziwię się, że się nie pocę, jak Prosiak. Jako że robiłem zdjęcia przez program dołączony do mojego aparatu, byłem w stanie wywoływać fotki przyciskiem na mojej klawiaturze. Fakt, że mam bezprzewodową klawiaturę i myszkę, okazał się naprawdę zbawienny. Niestety nie zorientowałem się o tym od razu, więc trochę czasu na to zmarnowałem. W sumie ta animacja to ponad tysiąc osiemset klatek, więc e, podejście do tego biurka za każdym razem to myślę, że jest dziesięć sekund w sumie, więc naprawdę dużo czasu e, można zaoszczędzić kombinując. Niestety nie mam więcej backstage'a, ale dam ci kilka tipów i takich elementów, jak robiłem tą animację. Po pierwsze, super zbawienny okazał się podgląd poprzedniej klatki. Chodzi tutaj o to, że kiedy robisz zdjęcie, następny ruch swojej postaci, możesz zobaczyć nałożony na to transparentny obraz poprzedniej klatki. Dzięki temu wiesz, jak właściwie przebiega ruch, który tworzysz i czy na przykład czymś nie poruszyłeś w tle. Kolejna rzecz to jak sprawić, by twój ludzik skakał. Otóż ja robiłem to za pomocą czegoś takiego. To jest chyba agrafka. Na plecy ludzika przylepiałem kawałek plasteliny. Dziękuję bardzo, Eliza, za to, że mi ją użyczyłaś. W plastelinę wtykasz drucik, drucik mocujesz na nawet wieży Lego i robisz fotkę tego ludzika w powietrzu. Potem robisz fotkę tej samej sceny, nie ruszając kamery, bez ludzika i w Photoshopie maskujesz jedno zdjęcie na drugie. Nic skomplikowanego, ale jeżeli musisz zrobić kilkaset takich zdjęć, to też zajmie ci to trochę czasu, miej to na uwadze. Nigdy nie używaj słońca do animacji poklatkowej, ponieważ będziesz miał różnicę w jasności co klatkę. Światło naturalne nie jest przewidywalne, dlatego też zasłoń wszystkie okna, odpal te lampy, które możesz i, i cykaj. E, ogólnie to liczę, że kogoś zainspiruje i zrobi ktoś z was animację poklatkową, na przykład właśnie Lego. Koniecznie mi ją wyślijcie, możecie wysłać na grupę na Facebooku. Dziękuję bardzo Lego za to, że zasponsorowaliście ten film. Świetnie się bawiłem, składając te klocki. Koniecznie obczaj moją poprzednią animację Lego, napisz, która ci się bardziej podobała. I dzięki wielkie za obejrzenie do końca. Trzymaj się, bądź kreatywny i do usłyszenia już jutro. Cześć!